Witam w kolejnym odcinku z serii Krypt. Jackalope. Jackalope, czyli rogaty zając. Pierwsze wzmianki o rogatym zającu pochodzą z 1517. Wtedy to zanotowano pierwsze obserwacje rogatych zajęcy. Jego rycina znajduje się w Historia Animalia Liber 1 de Quadrupedibus Viparis z 1563 roku. Rysunek zający podpisany jest Lupus Dormit autorstwa Joris Hohenflager. Kolejna rycina znajduje się w Encyklopedii Metadique z 1789. Jednak legenda o Jackalopie powstała w Ameryce, w stanie Wyoming. Legendę o rogatym zającu zawdzięczamy Douglasowi Herrickowi. Nazwa Jackalope pochodzi od słów zając, od słowa jackalope oznaczającego zająca i antylopa, antylopę. Pierwsze zdjęcie udało się zrobić D.B. Lee w 1965 roku. Polowanie i posiadanie trofeów Jackalope stało się modne do tego stopnia, że powstały całe branże zajmujące się produkcją okazów rogatego zająca. Najczęściej trofea były jednak sztuczne. Do czaszki bądź wypchanej głowy zająca montowano po prostu antylopie rogi. Proceder ten był tak powszechny, że opinia publiczna chciała wierzyć w niesamowitą rogatą hybrydę. Nawet w jednym z ważniejszych naukowych dzieł użyto rysunku czaszki zająca z doczepionymi antylopimi rogami. Pracę tę autorstwa Ernesta Thompsona Steltona opublikowano w 1909 roku. Popularność rogatego zająca spowodowała narośnięcie legend, mitów, dzięki którym wzbogaciły się tutejsze okolice i firmy wykorzystujące wizerunek kryptydy. Powstały znaczki pocztowe z wizerunkiem Jackalopa, a w stanie Wyoming organizowano polowania, a do teraz nawet organizowane są festyny na cześć Jackalope. Główną pamiątką, jaką turyści kupują sobie właśnie z podróży do stanu Wyoming, jest wypchany okaz bądź czaszka lub inny element nawiązujący do właśnie Jackalope. Alert dla osób wrażliwych. Jeśli ktoś nie lubi obrazu cierpiących zwierzątek lub też brzydzi się wszelkimi chorobami zwierząt, to radzę wyłączyć sobie ten film już na tym etapie. Prawdopodobnym rozwiązaniem występowania u królika rogów może być zarażenie się wirusem brodawczaka króliczego, który powoduje wystąpienie narośli z kreatyny, które wyglądem i rozmiarem przypominają poroże. Jest to jednak choroba zajęcy. Dziękuję za uwagę i to koniec dzisiejszego odcinka. Zapraszam do komentowania, subskrybowania i lajkowania kanału. No i cześć.